Obiecywałem to i przyszedł czas sprawdzić, który z tych trzech smartfonów jest najbardziej opłacalny. Galaxy A pięćdziesiąt dwa, Redmi Note dziesięć Pro czy może Realme osiem Pro? Sprawdźmy to. Poświęcę w dzisiejszym odcinku trochę czasu dla każdego smartfona w każdym aspekcie ważnym z perspektywy użytkownika, a zaczynamy od wykonania tych smartfonów.
Z tej trójki Xiaomi nie ma plastikowych plecków i gości tam szkło Gorilla Glass pięć. Na froncie Xiaomi również ma to samo szkło, zresztą tak samo jak Samsung. Realme najbardziej odstaje, bo frontowe szkło to Dragon Trail. Realme za to jest najsmuklejszy, najlżejszy i najlepiej trzyma się w dłoni. Też jako jedyny nie ma żadnego standardu wodoszczelności. Xiaomi dysponuje I P pięćdziesiąt trzy, czyli to taka nie do końca wodoszczelność, a bardziej ochrona przed deszczykiem. Za to Samsung pręży muskuły swoim I P sześćdziesiąt siedem, które pozwala zanurzyć go w wodzie na trzydzieści minut. Trudno wskazać faworyta, ale pod względem wykonania wybierałbym pomiędzy Samsungiem a Xiaomi. Zabezpieczenia. Tylko Xiaomi ma skaner w innym miejscu niż pod ekranem. Jest on słabo wyczuwalny pod palcem, ale szybko reaguje. Samsung ma skaner pod ekranem, ale za to jego szybkość jest odstająca od dzisiejszych kolegów. Realme jest szybciutki i się nawet chwili nie zastanawia. Podobnie jest z rozpoznawaniem twarzy. W tym aspekcie on jest zdecydowanie najlepszy. Ekrany to AMOLEDy, z tym, że Realme ma najmniejszą przekątną i to ona najbardziej do mnie przemawia. Xiaomi jest największy i w jego przypadku można już mieć pewne problemy z obsługą. Wszystkie mają rozdzielczość Full H D plus i proporcje dwadzieścia na dziewięć. Każdy z nich za to ma inne odświeżanie ekranu. Realme tylko sześćdziesięciohercowe, Samsung dziewięćdziesiąt herców, a Xiaomi aż sto dwadzieścia herców z dodatkowym trybem adaptacyjnym. O dobroci wyższego odświeżenia nie będę mówić, bo jest to bardzo przyjemny dodatek. Co do ekranów, Xiaomi ma najcieplejsze kolory, ale to tak minimalnie i najbardziej nasycone barwy, co również nie jest bardzo widoczną różnicą. Realme ma najbardziej naturalną biel, Xiaomi w cieniach nie jest tak jasny jak konkurencja. Jasność paneli jest bardzo podobna we wszystkich modelach.
Patrząc na całokształt, to Xiaomi wypada najlepiej z tego względu, że ma sto dwudziestohercowe odświeżanie, ale absolutnie w tym, e, aspekcie nie skreślałbym Samsunga, który bardzo blisko się plasuje, a różnic pomiędzy dziewięćdziesięciohercowym odświeżaniem a sto dwudziestohercowym odświeżaniem nie są tak duże jak pomiędzy sześćdziesięciohercowym a dziewięćdziesięciohercowym odświeżaniem, więc tutaj Realme uplasowałbym mimo wszystko na ostatnim miejscu.
Wydajność tych smartfonów jest również bardzo podobna, mimo że Xiaomi ma ciut nowszą wersję Snapdragona siedemset dwadzieścia G, którym dysponuje Realme i Samsung. W testach wydajności wszystkie te smartfony są blisko siebie. Od sześciu do ośmiu gigabajtów RAMu mamy w tych modelach, a wersje pamięciowe zobaczcie teraz na ekranie. Porównując najtańsze wersje, to Xiaomi ma pamięć sześćdziesiąt cztery gigabajty, a Samsung i Realme dysponują minimum stu dwudziestoma ośmioma gigabajtami. Kartę S D do każdego włożymy, ale Samsung wykorzystuje do tego współdzielony slot z drugą kartą SIM.
System to Android jedenaście w każdym przypadku, ale przykryty różnymi nakładkami. Uczciwie mówiąc, M I U I od Xiaomi jest najbardziej zawodne, najczęściej się wykrzacza, ma dziwne problemy takie jak aktywowanie ekranu podczas rozmowy z dymkami w Messengerze i inne, czego w moich oczach nie może zrekompensować nawet najszybciej działający system, czy topowy na rynku procesor, gdyby takowy tutaj się znajdował. Konkurencja jest obecnie na tyle duża, że nie ma już miejsca na takie wpadki. Xiaomi też nie wiedzieć czemu nie daje pełnego ekranu Always On, co trudno zrozumieć.
To doświadczenie pokazuje, że pomiędzy smartfonami naprawdę nie ma wielkich różnic, jeżeli chodzi o szybkość działania systemu, ale przez wpadki Xiaomi to właśnie te dwa smartfony uważałbym za najlepsze w tej konkurencji, czyli Samsunga i Realme osiem Pro.
Są spore różnice w akumulatorach i ładowaniu. Samsung posiada baterię cztery tysiące pięćset miliamperogodzin, Xiaomi dysponuje największą baterią o pojemności pięć tysięcy dwadzieścia miliamperogodzin. Jak to się przekłada na osiągi? Z Samsunga wycisnąłem pięć do sześciu godzin pracy na ekranie, Xiaomi pokazało rozładowaną baterię po sześciu do siedmiu godzinach pracy na ekranie, Realme za to siedem do ośmiu godzin, czyli najwięcej, a nie ma najpotężniejszego akumulatora. Do tego ładowanie to deklasacja ze strony Realme, bo pięćdziesięciowatowe uzupełnianie energii pozwala naładować go od zera do pełna w czterdzieści siedem minut, gdzie Samsungowi przy dwudziestopięciowatowym ładowaniu zajmuje to półtorej godziny. Xiaomi ma trzydziestotrzywatowe ładowanie, czyli jest pośrodku i pełen cykl zajmuje godzinę i dwadzieścia pięć minut. Realme króluje.
Głośniki stereo mają te dwa urządzenia, czyli Samsung oraz Xiaomi. I trzeba zaznaczyć, że Xiaomi korzysta z równoległych głośników. Samsung, innymi słowy, ma jeden głośnik multimedialny, a drugi to jest też głośnik do rozmów, a Xiaomi ma oprócz głośnika do rozmów jeszcze dwa głośniki multimedialne. Przez to ten dźwięk jest bardziej równomierny i łatwiej wpada w nasze uszy.
Bitwa na megapiksele ma znowu miejsce, bo Xiaomi i Realme mają główne matryce po sto osiem megapikseli. Jeżeli interesuje Was dokładny pojedynek fotograficzny tych dwóch urządzeń, to zapraszam do kart, tam znajduje się dedykowany odcinek. Samsung dysponuje sześćdziesięcioma czterema megapikselami, ale za to ma optyczną stabilizację, o której Realme i Xiaomi mogą tylko pomarzyć. Ma on również najszerszy, szeroki kąt, również o wyższej rozdzielczości, bo dwanaście megapikseli. Pozostałe obiektywy możecie porównać sobie obecnie na ekranie. Dodam tylko tyle, że jeżeli chodzi o makro, to zdecydowanie wygrywa Xiaomi. Za dnia różnicy w detalach pomiędzy smartfonami nie ma, a to trochę niespodzianka, bo myślałem, że Samsung będzie choć minimalnie, ale za plecami Realme i Xiaomi. Tymczasem okazuje się, że czasami Samsung potrafi nawet zarejestrować więcej detali. Dynamika Samsunga i Realme jest dosyć podobna za dnia, zostawiając hen daleko za plecami Xiaomi, nawet na H D R-ze. Realme chyba ma nawet ciut przyjemniejsze kolory od Samsunga, a to trochę zdziwko dla mnie. Brawo dla Realme, że zbliżyło się tak do Samsunga, który od dawna w średniej półce bardzo mocno siedzi fotograficznie.
Pod względem zoomowania to Realme nie ma sobie równych. Raz, że od razu włącza trzykrotne przybliżenie, a pozostała dwójka dwukrotny zoom, to do tego robi to lepiej niż konkurenci. Samsungowi bliżej jest do Xiaomi, z tym, że nie wyostrza tak nienaturalnie zdjęć i jest trochę więcej informacji. Trudno jednak to przyrównać do tego, co robi Realme. Samsung na szerokim kącie jest bogatszy w kolory i przy przybliżeniu ostrzejszy od Xiaomi, ale Realme ma już do niego bliżej. Dynamika to już zdecydowanie liga wyżej w przypadku Samsunga w stosunku do Xiaomi. Realme znowu plasuje się gdzieś pomiędzy tymi dwoma smartfonami. W wielu przypadkach kolory na Samsungu są takie ładniejsze, przyjemniejsze niż w dwóch pozostałych smartfonach. Szeroki kąt w nocy bez trybu nocnego to masochizm, ale w nim najlepszy jest Samsung. Xiaomi trybu nocnego dla tego obiektywu nie obsługuje, co z kolei rozczarowuje. Realme w tym pojedynku z Samsungiem lepiej odszumia, ale robi coś dziwnego z kolorami, które są pomarańczowe. Samsung za to rozwala źródła światła niebieskimi plamami i robi to naprawdę regularnie. Zoom dwukrotny w nocy w trybie nocnym pada zdecydowanie łupem Samsunga. Optyczna stabilizacja tutaj dokłada swoje kilka groszy i takie zdjęcie jest bez dwóch zdań ostrzejsze od konkurencji. Na głównym obiektywie w zupełnej ciemności w automacie jest knockout. Samsung robi w automacie takie zdjęcia jak Realme i Xiaomi w trybie nocnym. W nocy zaś Samsung jedynie udoskonala te fotki, więc finalnie czasami aż takich ogromnych różnic nie ma. Gdy jest jaśniej, Samsung i tak wygrywa, serwując lepszą jasność, ostrość, kolory i ogólnie tutaj trudno więcej porównywać. Samsung w selfie ma najlepsze zarządzanie światłem i nie przepala twarzy. Jest też najlepsza dynamika, ale te zdjęcia są trochę zbyt kontrastowe i profil kolorystyczny w przypadku Xiaomi czy Realme jest po prostu lepszy. Samsung ma tendencję do generowania trochę zbyt dużo czerwieni na zdjęciach. Wycięcie tła jest najlepsze na Samsungu, ale to wiecie, są naprawdę detale, których w trakcie codziennego użytkowania nie zauważycie. Trudno w selfie wskazać faworyta, a to już tak naprawdę zależy od waszych preferencji. Patrząc na filmy, to można dojść do wniosku, jakby każdy był nagrywany o innej porze. Realme jest czerwone, Xiaomi zielone, a Samsung żółty. Balans bieli i kolorystyka są totalnie rozjechane, ale najbardziej rzeczywiste barwy i zbliżone warunkom, w których to było nagrywane, ma Samsung. Optyczna stabilizacja w Samsungu może nie jest mocarna, ale serwuje dużo lepsze nagranie niż dwa pozostałe modele. Pod względem drgań ma się rozumieć. Przy dodatkowej stabilizacji Samsung nie jest najjaśniejszy, już obrazek ma słabszą ostrość i szczegóły, bo telefon od razu przełącza się na tryb szerokokątny. Wideo do waszej oceny.
Najbardziej doposażony, najbardziej bajerancki jest Samsung. Wodoszczelność gra bardzo dużą rolę, optyczna stabilizacja również, głośniki stereo, to już kwestia drugorzędna, bo Xiaomi też je ma. Natomiast jest, jest też najdroższy, ma też najlepsze zdjęcia, co właśnie mogliśmy zobaczyć w dzisiejszym porównaniu. Xiaomi ma błędy systemowe, przy których nie mogę przejść obojętnie, więc mnie tutaj bardzo serducho boli, bo Xiaomi jest najlepiej wycenionym smartfonem, ale osobiście nie chciałbym się męczyć w trakcie korzystania ze smartfona.
E, więc powiem tak. Dla wszystkich bardziej wymagających osób Samsung Galaxy A pięćdziesiąt dwa i na pewno będziecie z niego zadowoleni. Natomiast jeżeli macie ochotę trochę zaoszczędzić i zastanawiacie się pomiędzy Xiaomi oraz Realme, ja bym osobiście wybrał Realme. No chyba że w przyszłości Xiaomi poprawi te błędy systemowe, no to najniższa wersja pamięciowa różni się od Realme bardzo niewiele i wtedy właśnie mógłbym brać pod uwagę spokojnie Xiaomi. Oczywiście każdy z nas ma trochę inne podejście do smartfonów, czegoś innego potrzebuje, także to też jest bardzo istotne, więc macie całą wiedzę na temat tych smartfonów, wybierajcie według własnego sumienia i według własnych zapotrzebowań. To wszystko z mojej strony, cześć i widzimy się w kolejnych odcinkach.